Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z Codename Panzers fazy pierwszej z kampanii radzieckiej. No i tak, ostatnio udało nam się wyzwolić Stalingrad, można tak to ująć. Bardzo ładnie nam poszło. No i zobaczymy, gdzie dzisiaj e, nas zaprowadzą. Co tam za przygody będzie miał Sasza. E, także co? Na hej przygodą.
dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Wiele się zmieniło od czasu niemieckiej porażki pod Stalingradem. Dla armii niemieckiej była to dotkliwa przegrana. Wszystkim się wydaje, że to punkt zwrotny tej wojny. Zachowanie moich ludzi uległo zmianie. Ja także mam w sobie więcej optymizmu. Ale nie możemy jeszcze świętować. Jestem przekonany, że Niemcy mają wystarczające środki, aby jeszcze raz przechylić szalę zwycięstwa. To dziwne. W otaczającej nas ciszy jest coś niepokojącego. Z mojego namiotu widzę brzozy rosnące wzdłuż pylistej ścieżki. W słońcu ich liście mienią się niczym miliony klejnotów. Gdzieś w pobliżu radośnie świergocze skowronek i jak słyszę, Wasilij wyciągnął swoją dawno zapomnianą bałałajkę. Chyba dotrzymam mu towarzystwa i położę się obok niego na trawie.
Okej, czyli czterdziesty trzeci. Czyli co? Kursk pewnie, dokładnie. Skieruj się w rejon Kurska. Twoje jednostki są tam potrzebne jako wsparcie naszych pozycji obronnych wokół wsi Czerkaskoje. Broń tego miejsca do ostatniego żołnierza. Niemcy za żadną cenę nie mogą zdobyć tych pozycji. Pułk saperów z pierwszej linii obrony właśnie minuje całą okolicę. Czyli mamy opóźnić niemieckie natarcie na wioskę. Okej. No i wreszcie mamy Katiusze. Organy Stalina. No proszę. No, muszę przyznać, że naprawdę jest yy, mocna to artyleria. Weźmiemy sobie, wymienimy właśnie na Katiuszę. Kurde, drogo. Nawet się nie spodziewałem. No i nam punktów nic nie zostanie. Kurczę, przydałoby się sprzedać B T i kupić z amunicją ciężarówkę, ponieważ tu niedużo mamy tej amunicji, nie ma nawet chyba pokazane ile. Eee, a nie, jest, jest, trzydzieści dwa naboje, sorki, nie patrzyłem na to, co potrzeba. Eee, czy coś jeszcze tu mamy? Nie, w sumie, starczy nam to. Dobra, lecimy.
Okej. Także co, tu mamy miasteczko i mamy je bronić, a tutaj będzie obrona. Ci sobie tutaj miny elegancko rozkładają. No dobra. Mamy T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, bardzo dobrze.
Jestem gotów. Okej.
Да.
Możemy odsunąć się trochę.
Вперед! Что? Еще давай!
Okej.
Каков приказ? Вперед!
Weźmy tutaj z tej strony.
Что делать, товарищ командир?
Mamy jeszcze jedno T trzydzieści cztery.
Теперь давай!
O, już się zaczyna. No proszę, proszę.
Я слушаю.
Także poproszę was tutaj.
Теперь пошел! Я жду указаний. Теперь давай!
Dobra, dawać, dawać.
Вперед!
O, ładnie cisną.
В атаку!
O, bardzo dobrze. Katiusza tutaj daje popalić im. E, poproszę jeszcze...
Да?
Gdzie mamy tą ammo?
Готов.
Tu.
Я жду команды.
Bo zaraz tam zabraknie tej amunicji.
И давай! Начали! Давай, шевелись!
Nie mamy tutaj chyba jakiegoś punktu, no chyba, że gdzieś tu. Kurczę, no nie ma, nic tu nie widzę. Także musimy oszczędzać to, co mamy.
Куда делись нападающие? Слушаюсь! Давай, шевелись!
Dawajcie bliżej, panowie.
Каков приказ? Теперь пошел! Есть! Мы под прицелом!
Dobrze. E, no ładnie, Katiusze to jest naprawdę mega y, broń.
Бей, гадов!
Artyleria.
Мы под прицелом! В атаку!
U, jak kurde ich tu jadą. Naprawdę ostro.
Куда делись нападающие?
O, jak ładnie.
Что делать, товарищ командир?
Grunt, żeby na naszych tu nie poniszczyli. Ci tu ładnie nawet za tymi workami piasku się bronią. No i elegancko.
Что?
Dobra.
Теперь давай! Начали!
Lecimy tu. Jak tam w ogóle z amunicją?
Есть, товарищ командир. Да.
Nie tak źle.
Что еще? Пошли вперед!
Ciekawi mnie, z której strony wreszcie teraz pojadą. Czy z tej? Czy z tej? Okaże się. Możemy wziąć ciężarówkę z zaopatrzeniem.
Что делать, командир? Готов. Порядок.
Dawać, dawać. Wolałbym z tej, bo nie ukrywam, że jestem już przygotowany. Tutaj nasi, widzę, minują. Oho.
Что приказано?
Z drugiej.
Что приказано?
Mamy takie, takiego farta właśnie.
Вперед! Здесь, товарищ командир! Беглый огонь!
Dawać, panowie, bronimy się.
Przydałby się nowy rozkaz.
Bardzo dobrze.
Есть, товарищ командир!
Dawać, lecimy tutaj.
Пошли вперед!
Zapora minęła, jeszcze nie zaczekaj. No tak, tak, tak. My jeszcze tu się będziemy na spokojnie.
Готов. Есть.
Dawać, dawać. No ja no z tymi katiuszami to powiem wam, że
Мы почти все расстреляли!
Naprzód!
e, naprawdę ciężko im tu będzie.
Что? Все в порядке.
Dobrze, dobrze. Dawać ammo.
Uwaga! Nalot!
Ło! Było blisko.
Czekam na nowy rozkaz.
Tu już bardziej nas wytępili, nie ukrywam.
Что делать, товарищ командир?
Czyli co, teraz tu?
Теперь давай! Наш боезапас кончается!
A nie, jadą jeszcze, dobra, dobra.
На них! Давай, давай, живее!
Panowie, strzelać.
I ognia!
O, ale kurde, serio, organy Stalina.
У нас слишком мало снарядов!
Boże, ale nam dołożyli!
Да? На них!
Tu jeszcze bombka.
Да? Что делать, товарищ командир? Я жду команды.
No, no, pięknie. To, to jakiś pancer dwójki, to to w ogóle się nie liczy.
Jak nam idzie?
Tutaj jak dają radę. Pięknie. Bardzo ładnie.
Przydałby się nowy rozkaz.
Czyli co, teraz chyba tutaj będzie, z tego przynajmniej tak rozumiem.
Есть, товарищ командир! Слушаюсь! Когда? Понял.
E, dawać amunicję.
Я слышу. Все в порядке.
Tym tutaj też.
Я жду команды.
I tutaj tak samo.
Товарищи, вперед!
Czy mamy tutaj jakieś... A nie, po prostu.
Слушаюсь. Я готов!
Chodźcie w takim razie tutaj.
Давай, шевелись! Самолеты противника!
No. Żeby nam tutaj bombami przypadkiem...
Шевелись! Готов.
Panowie, przygotować się.
Шевелись!
Czekam na nowy rozkaz.
Skowronek, Skowronek! Zakładanie pola minowego wkrótce się zakończy. Poczekaj jeszcze chwilę.
Dobra, wytrzymamy jakoś, mam nadzieję, to.
Готов. И давай! Слушаюсь! Когда?
Dobrze, panowie, lecimy tutaj. Dawać, dawać. Tu mają mostek, także...
Что приказано? Вперед, наступление!
Dobrze, nie atakują ze wszystkich stron, bo wtedy by było mniej
Możemy zaczynać.
На нас напали!
ciekawie. Dawajcie, panowie, rozwalajcie ich.
Когда? Атака!
Dawać, dawać. Bardzo ładnie.
Вперед, товарищи! Теперь давай!
Coś tu jeszcze jedzie.
Вперед, наступление!
Bizon. No, ale to też dostanie ostro.
Вперед, наступление! Я ранен! Мой бог!
Dawać.
Они ранили меня!
Oj, ładnie.
Я слушаю.
Ciężarówkę do naprawy. Wow, no naprawdę, powiem wam, że nie pamiętam, żeby aż tak te katiusze dawały popalić.
Я жду указаний. Что приказано? Нормально.
Jestem pełen podziwu.
Ciekawe, z której teraz strony, czy znowu z tej, czy z lewej. Okaże się.
Слушаюсь!
Mocne, mocne. O, jednak tutaj jadą, dobra.
По нас стреляют!
Dobra, panowie, cisnąć ich tu.
На штурм! Что приказано? Давай, давай, живее!
Dobrze, dobrze. A, póki się tutaj chronimy, to nie ma strachu jakiegoś.
Когда? Есть, товарищ командир.
No, tutaj to grubo to leci wszystko.
Есть, товарищ командир!
Tylko, panowie, czemu wydajecie im?
Слушаюсь. Слушаюсь.
Nam tutaj dawajcie.
Что приказано? На нас напали!
Bardzo dobrze. Tylko nie wiem, coś się widzę popsuło.
Что еще?
Nie wiem, czy to akurat ta wersja, czy coś, ale dziwnie te naboje lecą.
На нас напали! Слушаюсь!
To mnie trochę dziwi.
Да, приказ ясен. Давай! Я ранен! Господи, я ранен!
Dawać, dawać. O, tutaj żeśmy przycisnęli.
Начали! Пошли вперед! Давай!
Dobra.
Шевелись!
Panowie, cofamy się. Pięknie sobie poradzili. Bez żadnych strat w ogóle. Widać przewagę tutaj radzieckich maszyn.
Слушаюсь! Товарищи, вперед!
Towarzyszu poruczniku, Niemcy znowu atakują od południa.
Нормально.
Liczebność nacierających sił?
Wiecie? Uff, chyba jest ich wielu. I mają sporo nieznanych czołgów.
Co ty mówisz?
Да.
Nierozsądnie byłoby wciągać ich teraz do bitwy, towarzyszu poruczniku.
Co masz na myśli, Kola?
Bardzo się cieszę, że jestem twoim zastępcą. To ty tu podejmujesz decyzję, Sasza.
Dziękuję.
Слушаюсь.
Okej. Teraz
Шевелись!
Skowronek, Skowronek,
pamiętam.
Вперед! Пошел!
skończyliśmy zakładanie pola minowego w północnej części wsi.
Давай, шевелись!
Wycofajcie się do umocnień za zaporą minową.
Wycofujemy się teraz stąd.
Na co czekamy?
Tak jest.
Bo... A nie, przepraszam, tutaj mamy. Eee... Okej. No i tak, wycofamy się zaraz. Patrzę, czy coś tutaj jeszcze mamy. Szkoda, że ci dostaną tutaj ostro. Oho, słychać, że już jadą inne jednostki. Pewnie mają pantery, tygrysy i takie czołgi. Okej. No wtedy jakby Niemcy mieli bardziej to opracowane, lepiej, a nie na szybkości, to kto wie, ale Rosjanie to sprytnie przyciągnęli. O, jadą, jadą.
Самолеты противника!
Okej, tutaj ten... Wow. No proszę. O, sporo... Sporo czołgów. Okej. No na razie to... Spoczko. O, są tygrysy. Pantery. Dobrze, dobrze. My akurat tutaj sobie... E... Gdzie tu to jest? Tu. Dawać panowie. A no tak, bo tu jest pole, zapomniałem. Ja gdzieś tam ich wycofałem w ogóle strasznie daleko.
Czekam na nowy rozkaz. I dawaj!
No, trochę mają ich, nie powiem. Było ciężko teraz y, wygrać tutaj z takimi siłami. Możemy wysłać tu lot w ogóle...
Мы под прицелом! Бомбардировщик! На нас напали! На помощь! Здесь, товарищ командир!
O, a to co to jest?
Что делать, товарищ командир? Что приказано?
O, panowie, weźcie się stąd, wycofajcie, bo mi statystyki mi popsujecie.
Мы под прицелом! Мы под прицелом!
Okej. Nawet ich nie zauważyłem, że to dostałem.
Мы под обстрелом! Да? Мы под прицелом!
Eee, okej. A, tu są, dobra, nasze tutaj
Я готов! Шевелись!
maszyny.
Вперед! Я готов!
Начали!
Dobra, dobra, panowie.
Давай!
Mi tu starczą czołgi inne i takie tam.
Что приказано? Слушаюсь! Да, теперь давай!
Okej.
Начали! Мы под прицелом!
Tutaj też poproszę z tej strony.
Куда делись нападающие? Мы тут потеряли много крови.
Okej. Teraz zobaczymy, co tu się dzieje w ogóle.
Там впереди кто-то есть. У нас много <clears throat> тяжело раненых.
Oj, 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 wytępili nam tutaj trochę tych.
Я слышал! Под обстрелом! Нам нужен врач! Шевелись!
Слушаюсь! В атаку! Огонь!
Каков приказ?
На нас напали!
Dobra, tu też podostawali.
Я жду указаний!
Panowie, gdzie wy to jeździcie tymi B T śmiesznymi?
Пошли вперед! Вперед! Еще давай!
Prawdziwa bitwa pancerna.
Пошли вперед!
No co jak co, no Kursk był największy, także... O, podostawali.
Готов.
Możemy się spokojnie tutaj katiuszami pobawić.
Что? Давай! Начали! Что? Теперь давай! Шевелись!
Dawać, dawać.
Я готов! Слушаюсь! Я слышу! Давай!
Dobra.
Шевелись! Там впереди что-то едет. Мы под обстрелом!
No i dawać tu, rozwalimy ich od razu.
Делай их! Я готов!
Tu B T może być.
Слушаюсь! Что? Невозможно!
Dawać, dawać panowie. O kurde. Eee, uciekać. Bo padniecie. <laughs>
Снаряды почти все вышли!
Dobra. No, mocny atak, mocny.
Чем мы сможем стрелять теперь? Приказ ясен. Здесь, товарищ командир!
No ale pola minowe, pole minowe
Możemy zaczynać.
Что делать, товарищ командир?
tutaj naprawdę dało radę. Mamy dzi-, jeszcze dziewięć bomb, także...
Я готов!
Okej. Ładnie podostawali.
Wszystko idzie zgodnie z planem.
Ja bym
Przydałby się nowy rozkaz.
wykorzystał
Пошли вперед!
te tutaj czołgi
В атаку!
e, niedoświadczone.
Давай, шевелись! Вперед! Мы под обстрелом! Там впереди что-то едет.
Dawać, dawać, spróbujemy.
На штурм! На нас напали!
Niech nawalają. Moglibyśmy wykorzystać też ciężarówkę do naprawy.
Я жду команды. Есть! Куда делись нападающие?
Dobra, panowie, wycofywać się. Taka wojna trochę podjazdowa. O, i dostali. Tu mamy cztery gwiazdki. Patrzę, czy gdzieś jeszcze tutaj mamy coś, ale widzę, że luzik.
Когда?
O, tygrys się zatrzymał, no to akurat oni rozwalą.
Здесь, товарищ командир! Что?
Akurat awansowali, super. Autozapis.
Шевелись!
Tu, a, tutaj ci się w rogu ustawili.
Начали! Теперь давай!
Dawać, dawać. No i co, lecimy.
Давай! Я жду команды.
Zobaczmy, co tutaj jest.
Шевелись! Еще давай! На нас напали!
Jeszcze są jakieś maszyny.
Там впереди что-то едет.
Okej.
Вперед, товарищи! Есть, товарищ командир.
Ja mam wsparcie tutaj tych maszyn, to jest naprawdę mega.
Бей гадов!
O kurde. Tu ile ich jest? Jasny gwint.
Что приказано?
Dobra, możemy ich pomęczyć na spokojnie.
Пошли вперед! Мы под обстрелом!
Да.
O, ale dostają, ja cię kręcę.
Вперед! Наступление! Вперед!
Dawać.
Начали! Вперед!
Co, wszystkie już czołgi tu rozwalili?
Теперь давай!
Слушаюсь.
Я ранен!
Nie, no jeszcze tu jest, dobra.
Мой бог! Они ранили меня! Там впереди кто-то едет!
Okej.
Я ранен!
Gnębią tu piechotę.
Мой бог! Они ранили меня!
Okej.
Я готов! Теперь давай!
Także z tej strony to pewnie tyle jest.
Что?
Możemy wysłać tu B T do gnębienia piechoty.
Начали! Давай! Что еще?
Внимание! Воздух!
Вижу противника!
Wow, wow, wow.
Все в укрытие!
Tam ci przejechali, szok.
Еще давай! Что приказано?
Нормально.
Куда делись нападающие?
Dawać, panowie.
Теперь давай! Куда делись нападающие? Начали!
O!
Огонь! Что?
No proszę, proszę.
Пошли вперед! Мы под обстрелом!
Przejechali.
Теперь давай!
Wszystko idzie zgodnie z planem.
Вперед!
To mnie teraz zadziwili tym.
Пошли вперед! Там впереди что-то едет. Куда делись нападающие?
No ale tu dostaną ostro, więc na spokojnie.
Слушаюсь!
Я жду команды.
Давай, давай, живее! Я ранен!
Dawajcie, dawajcie.
Мой бог! Они ранили меня!
Katiusza niech też tutaj przybędzie.
Что приказано?
A trzyma się tygrys, co jak co, dobrze.
Что?
Готов. Ясно.
Okej.
У нас слишком мало снарядов! Слушаюсь!
No dobra, ładnie.
Еще давай! Я готов!
Dawajcie teraz tutaj.
Я слушаю.
Niech jadą.
Шевелись! Пошли вперед! Вижу противника!
O, dobrze to rozwalili.
Все в укрытие!
Może to im pomogło.
Беглый огонь!
Teraz tak pomyślę, to była szansa, że było blisko tego i...
Давай, давай, живее! Вперед, товарищи!
Gratuluję, poruczniku Władimiru. To wspaniałe zwycięstwo.
Там впереди кто-то едет. Мы под прицелом!
Dziękuję, towarzyszu pułkowniku. Wracajcie do wsi i pozwólcie dalej budować nowe umocnienia.
Tak jest, towarzyszu pułkowniku.
Okej.
Aleksandr, naprawdę pozwolili ci to wziąć?
Olej to kola.
Nie ma się czym przejmować, towarzyszu poruczniku. Ugasimy te pożary, jak tylko dotrzemy do wsi.
Powinniśmy najpierw zająć się płonącymi domami, towarzysze. Zgaśmy ogień.
Okej, no i co? Udało nam się. Bez strat niby. Order Czerwonego Sztandaru. Bardzo ładnie. Podobało mi się. Ciekawa misja. Jak na Kursk to myślę, że y, gdzieś tam trochę to odwzorowało, że tak powiem, to co tam było. Powiedzmy. Jakimś tam... Także zobaczymy, co tam dalej będzie w ogóle. Jeśli się podobało, możecie stawić lajka i śmiało komentujcie, zawsze wam odpowiem chętnie. A jeśli macie jakieś pytanka, to też śmiało zadawajcie. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hejka!